Spodziewałam się, że wygram, że będzie taki wynik, bo jak usłyszałam swoje imię, to było takie: o Boże, to ja jestem Małgorzata, to mnie wołają. Swoją inspirację do pracy czerpałam bardzo mocno ze steampunku oraz z karnawału w Wenecji oraz masek weneckich. To pierwszy raz, jak biorę udział w takich mistrzostwach, jakimś konkursie, coś i chciałam po prostu spróbować swoich sił. Uważam, że takie konkursy to naprawdę bardzo rozwijają, możemy się uczyć od innych, no i też sprawdzać swoje umiejętności.